Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w trzecim odcinku z serii Iron Marines, z gry Iron Marines. I teraz kolejny poziom, piąty. Będziemy testować nowego bohatera też. Ulepszyłem e, normalny atak jednostek. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. I co, co nowego uzyskamy. No, ostatnio mieliśmy nowych, potężnych dość wrogów. Jakieś kosmiczne ślimaki. O kurde, to jest taki jakby duch taki.
Right away. Positioning.
O, tam był ten. Jakiś budowniczy, dobra, to tu pewnie przejmiemy bazę.
Understood. Shoot and scoot.
Ten Paragon fajny, bo mm, ma taki atak obszarowy.
Five by five. Stationing.
No nie, ja jego chcę wycofać. Trochę tak z
Pressing on without fail.
sposobu ataku i przemieszczania się przypomina mi Royal Ghosta z yy, Clash Royale. Kurde, snajperów mi zabiło, za bardzo ich do przodu dałem. Ojoj, to już jest błąd.
Go. Positioning.
Jakie ty masz zdolności, kolego? O, jakaś armia duchów. Co to jest za jednostka? Mindbane. A, czy chyba człowiek, który jest pod wpływem tego felu.
Shoot and scoot.
Czyżby to była misja na takiej zasadzie jak w Warcrafcie na przykład trójeczce było, że sam bohater i jakieś tam kilka jednostek i mamy przejść do określonego punktu i to zdobyć tymi jednostkami.
Covering ground. Stationing.
Bo jeśli tak, no to trzeba mega mądrze zagrać. Przecież tu chyba widzę, jest jakiś settlement do przyjęcia. No musimy to prze przejąć, przebić się tutaj.
Pressing on.
Uważaj! To ciekawie nie jest. Dobra, on tu ma jakieś zdolności regeneracyjne fajne.
Positioning.
Ten jest do osłaniania, więc... Dobra, on atakuje jednostki latające. Dobra, ładnie poekspił. Kurde, to jest cięższa misja już. Nie, nie byłem jakoś specjalistą w tych misjach, w których, e, których się właśnie sterowała samym bohaterem.
No, mech sobie poradził nasz. Niech tu zostanie, zregeneruje H P. Poczekajmy na odrodzenie Paragona. No to ewidentnie by się przydały zdolności, ale nie chciałem ich kupować, nie iść na łatwiznę. A tu widzę, że one są takim ważniejszym elementem gry niż w Kingdomie, gdzie były takim dodatkiem i pomocą.
Covering ground. Stationing. Advancing on.
Cały czas nałożą nowych tych drani. Niestety. Kurde, nie tak chciałem.
It's a go.
Nie, nie przejdziemy tego bez... bez dodatków. Albo moglibyśmy jeszcze na upartego spróbować tamtą bohaterkę, ona ma fajne zdolności obszarowe. Aczkolwiek nie ma zdolności regeneracyjnych, takich dużych. Mechem bym atakował, snajperów bym pozostawił w tyle. Bo tak będzie mądrze. Co tu mogę kupić? Miny. Czemu nie? Akumulator. Hmm. Terium. Drużyna moździerzowa. Ostrzał orbitalny. Hmm. Ej, nie. Nie zaliczyło mi wtedy tego. A, patrzcie. Się tu dziwię, dobra. A może tym paragonem się uda tą misję wykonać? Spróbujmy. Tu są te trzy fale, to może tą misję dodatkową wykonamy. Poboczną. Niech on tutaj stoi. Jak będą ci wrogowie, co strzelają i walczą na dystans, to to damy radę. O te wieżyczki trzeba strzelać, o tym sobie trzeba radzić. Bo ja z przyzwyczajenia do Kingdoma o niektórych rzeczach mogę nie pamiętać. A tu się trzeba przestawić. No i tyle. To będziemy mieli wieżyczkę, do, która będzie ostrzeliwać wroga. I w ten sposób trzeba też grać. No właśnie, muszę się pod-, przyzwyczaić do tych mechanik różnych. Bo tu mamy dodatkową ob-, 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 broń. Defensywę. No ta wieżyczka co prawda znika po jakimś czasie, ale no niewątpliwie stanowi też pomoc nieocenioną.
No właśnie, tych, no, tych takich podstawowych przeciwników ładnie kasuje. Dobra, mamy drugą falę. Wtedy nam przeszło czterech w pierwszej, teraz żaden, ale nie chwalmy też dnia przed zachodem słońca. To się może dla nas źle skończyć. Dobra, tu daję tych wieżyczkę. Dobra, i z tymi też sobie wieżyczka w miarę radzi. No zaraz kolejną możemy postawić. I ją postawię tutaj z drugiej strony. Dobra. O, samo uderzenie też tej wieżyczki zgładziło dwóch wrogów, super. Dobra, tam na, na dole giną. No, to jest taka zdolność, że on bliżej musi stać tych wrogów, żeby to zadziałało chyba, dobra. Okej, rozumiem już. O, super. Fajnie, że on ma to uderzenie obszarową umiejętność. Dobra, teraz finałowa fala. Druga przetrwana. Ale jak będą cały czas szły te same jednostki, nie nic mocniejszego, to powinniśmy dać radę. Mi się wydaje przynajmniej. Optymistycznie zakładam. Dobra, niech on trochę wyjdzie do nich. Ładnie. Tymi wieżyczkami coś popróbować na kolejnym levelu, myślę, będzie trzeba też. Jeszcze idą, dobra, już myślałem, że to się kończy, a jeszcze nie. Oho, idą te robale niestety. Kurde. No jednak fala finałowa, tak, to prawda, ale... Liczyłem, że tego draństwa tu nie będzie. Nie, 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 nie. No mocne to jest.
Ale trzeba się tym zająć. Dobra, to są już finałowi przeciwnicy tacy. Kurde, ginie. Ale oni się widzę... Dobra. Okej, zginął. Może się jeszcze tym wybronię. Też zaraz w razie czego się pojawi bohater. Ta wieżyczka się jeszcze trochę pobroni, może nawet wygra. Wygra. Dobra, udało się, elegancko. O, nie poekspił jakoś specjalnie, ale zdobyłem cenne te... Yy, no to coś do niebieskie do ulepszania. Dobra, i... Hmm. Kupmy z trzy. Te miny też tu dajmy, ok. I tu co nam się przydać może? Do gra- granaty mogą te mechy używać. Hmm. Jakieś zdolności pasywne. Spróbujmy tak. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Drugie podejście. Ale tu zniszczymy pierwsze gniazdo.
Positioning right away.
Możemy się spokojnie umocnić tu na dole.
Shoot and scoot five five five.
Niestety tu nie mogę nic jeszcze postawić.
Underground.
Dobra. Zregenerował H P. Tutaj snajperów ustawię.
Sound the same.
Oni będą obstawiać tyły.
Yes. Positive. Proceeding. Stationing.
A, z mechami też tak, patrzcie, działa, że mogę ich i ulepszyć. To ja chcę miotacza.
O, jeszcze wpływa na tamte jednostki, do, na tamte wieżyczki. I mi zadaje obrażenia. Wspaniale, wycofaj się jednak. A, miotacz nie atakuje latających. Dobra. No nie jest to takie mocne, jak myślałem.
Right away.
Możemy się trochę przemieścić. Bo tu jest miejsce, gdzie założymy bazę. Ja bym to gniazdo zniszczył. Dobra.
Understood.
Dobra, już nie będą się tu wykluwać nam. I pojawiać ci nowi kosmici. O, fajna będzie tutaj baza, zobaczcie. Ład-, fajnie to wygląda. Zabija nam snajperów, ale miotacz sobie super radzi. Także zaraz wyszkolimy jakieś nowe oddziały.
Yep.
Tam mam jeszcze te kryształy. I zaraz tam legowiska jeszcze trzeba zniszczyć. Wiesz co, ty pójść legowiska zniszcz. To się przyda zniszczyć. Okej. Ładnie. I zaraz przejmiemy te kryształy. Dobra. Przejmijmy miejsce to całe. Dobra, miotacz sobie fajnie radzi. Tu mamy aż trzy miejsca na wieżyczki, super. Co tu mamy? Rocket Battery, o, czyli tak wyrzutnia rakiet. Może w tym miejscu to będzie dobre.
Burning. Hit the gas.
O, ten gość co tu stoi, kto to jest? Okej, nie wiem, ale się teleportował. Tu trzeba tą wieżyczkę dać. To byśmy ulepszyli. O, ładnie, nieźle atakują. Tu jeszcze jest cel do zniszczenia. Jaki jest w ogóle cel misji? Aha, ten settlement alpha znaleźć, dobra. O, to w to ładuje, dobra.
Super. Jest ciekawa ta wyrzutnia rakiet, dobra.
Pedal to the metal.
A dam snajperów, niech tutaj bronią tego miejsca.
Flame on.
A wyniszczcie to. Wrogie, wrogie budynki. Tu przejmiemy kryształ. Yy, to też ważne, dobra. I tam może ulepszmy, bo nie wiadomo, co tam się będzie czaić. Cluster Rocket, okej. Napalm, o proszę. Wyrzutnia rakiet miała naprawianie, to by było zbyt O P chyba.
Yep.
Mamy kolejne legowisko. O, mamy jakieś nowe jednostki. Ej, mocna ta rakieta. Albo się ulepsza. Co to za jednostka? Dire Bomber. No, też ciekawe. Dobra. To się tu na górze u mnie dzieje. Snajperzy ogarniają. Dobra, tu miotacz ogarnia też. Zaraz Paragona wyślę.
Sure.
Kurde, tylko on niestety nie może latających atakować, więc musi się wycofać. Jest zmuszony. To nam się przydać może. I to się przyda. Dobra. I jest i nasz bohater.
Pedal to the metal. Flame on. Yep. Sure.
Dobra, ładnie. Tu niszczymy. Dobra. To się skumulowało, to trzeba było zniszczyć. A czemu on nie atakował jednostek? Hej! Jestem bardzo zdziwiony, bo...
Pedal to the metal. Flame on.
Dobra, tu mogę coś ulepszyć. To to będzie mój wybór. Kolejny. I zaraz jakieś oddziały dorobimy, takie lekkie.
Yep. Sure. Burning.
No to będzie trochę dłuższy odcinek. Myślę, że mu się uda znaleźć tą bazę. Zaraz oddziały będą. Aha, jest limit. Dwie jednostki tylko, kurczę.
Hit the gas.
Pedal to the metal.
Miotacz się przyda do obrony, widzę. W tym miejscu. No te robale najgorsze przybyły.
Yep, sure.
Dobra. Tu już trochę zniszczyliśmy. Jak zniszczymy te legowiska, to będzie dobrze. Trzeba wytrzymać. Musi Paragon wytrzymać. Dobra, jeszcze tam nawet zadaje, także spory ten atak geobszarowy. Teraz tego trzeba gościa skasać. I tu mamy kogoś do uwolnienia. To są chyba nowe jednostki, mam wrażenie. Dobra, zregenerował H P. Dobra, super. Tu możemy coś, jakiś panel uruchomić. Okej. Jeszcze tego stwora trzeba załatwić. Coś mogę tu ulepszyć. Tu nie, tu nie. Wyprodukować żadnej jednostki też nie mogę. Co to za jacyś wojownicy są?
Honor to serve. It's agreed.
Mam to do szkolenia ich teraz? Nie. Coś... Rycerze Jedi? To w sensie wygląda, jakby mieli miecze świetlne. Okej, ciekawie. No tu mamy jeszcze jedną rzecz do ogarnięcia. Widzę jedną bazę wroga. Pewnie tam jest ta baza alfa. Albo to była ta baza alfa. I to ci strażnicy są. Zaraz zobaczymy, nie mam pojęcia. Czyż możemy troszeczkę... A nie, patrzcie, tu jest baza. A tamto to było dodatkowe, ale też fajne. Ciekawa sprawa.
Trailer It will be.
Dobra, to zniszcz te dwa budynki. Jesteś w stanie to zrobić. Super, jeden zniszczony. Jeszcze jednostki dostają obrażenia, także bardzo dobrze. No trochę tu tego mają.
Honor to serve.
Ale my się tak łatwo nie poddamy.
Sound fail.
It's agreed.
Yes.
In you.
No nie, Paragon nam zginął. Bo nie dopilnowałem go niestety. No ale obrona jest na tyle mocna, że damy sobie radę. Nie, wy mieliście zostać z tyłu.
Noitas Illivic.
No, ci rycerze mocni, ale też ich trzeba wycofać, żeby głupio nie zginęli nam.
It will be. Honor to serve.
Dobra. To trzeba zniszczyć.
Hit the gas.
I tu miotacza dam.
It's agreed.
Dobra, mogę nowy oddział stworzyć i stworzę oczywiście mecha.
Torch and scorch. Pedal to the metal.
I proszę zaatakować od tej strony, bo widzę, że tutaj jeszcze mamy. Dobra, ładnie. O to chodzi.
Yep.
Dobra, tam też niszczy, super. I tu mamy kolejny taki przełącznik czy coś. Dobra, damy radę. O, teraz dwa miotacze, dwie takie ciężkie jednostki, no to muszę sobie poradzić.
Burning. Hit the gas.
Dobra.
Pedal to the metal. Flame on.
Przejmujemy. Zlokalizuj zablokowane wejście, ok.
Yep.